Cześć widzowie, sorry za hałas, jeśli chodzi o drewno, ale wiecie, jak to jest na wsi. A jeśli jesteśmy na wsi, to znaczy, że idziemy po paczkę. A jak idziemy po paczkę, to bierzemy kamerę. Dzisiaj jest 2 luty. O nie, o nie, o nie, o nie, strollowałem. Strollowałem, bo catcher znalazł coś nowego. Oh my god. Dobra, to była tylko miałska rada na szczęście. Bo wiecie co, jak ja jeszcze nie widziałem jeszcze ptaków na tym koncie. I za każdym razem jak catcher się zaświeci na pomarańczowo, to znaczy, że może być to ptak. A ja odruchowo sobie po prostu kliknąłem, wiecie co, żeby go złapał. <laughs> Wczoraj był Vulpix, więc dużo się jakoś nie wydarzyło. Tam złapałem Shadow Shiny Magikarpia, którego właśnie wam teraz pokazuję. I powiem wam, że ostatnio bardzo dużo gram, bo... Znaczy, no dobra, nie, że bardzo dużo, ale bardzo często, no bo te sesje nie są jakieś długie przez, wiadomo, warunki atmosferyczne, <laughs> odmrożone palce i te sprawy. Ale regularnie, bo tutaj sobie, wiecie co, pojadę na siłownię, a mówię, a przejdę się po parku, bo wiecie co, głównym takim napędem są te jednogwiazdkowe rajdy na Shadow Dratini, nie wiem, ubzdurałem sobie to w głowie i po prostu śledzę te rajdy i za każdym razem jak jest to, jak mam okazję, to jadę do miasta czy gdzieś obok i po prostu to robię i przy okazji wiadomo, gdzieś tam catcher coś łapie w tle, ja coś łapię i dosyć dużo się dzieje. A ogólnie też dzisiaj wstałem rano i wiedziałem, że dzisiaj i jutro właśnie są jeszcze takie duże mrozy i mówię, dobra, mam to w dupie, nie nagrywam przez te 2 dni, ale potem stwierdziłem, że kurczę, no pogadałbym do tych widzów, zawsze tam 2 minutki jakieś wejdą, wiecie co, jakiegoś gameplayu. Ja właśnie zaraz będę odbierał paczuszkę i jeśli coś się wydarzy w drodze powrotnej, jakiś, wiecie co, jakiś legendarny Zapdos, Moltres, to wam pokażę. A jeśli nie, to pozwolicie, że już zakopę się, bo to już nie będę się wynurzał, bo jest po prostu za zimno. Piesku, piesku, tyle razy tu przychodzę, a ty cały czas na mnie szczekasz. Fe. Czy mamy już wiosnę? Zdecydowanie jeszcze nie, ale czy można już jakoś grać? Zdecydowanie tak. Dzisiaj pogoda w jakimś tam punkcie szczytowym u mnie w mieście pokazała 8 stopni, teraz jest jakieś z 5 i powiem wam, że naprawdę więcej do szczęścia nie potrzeba. Żeby tylko nie wiało w łapki. Dopiero wróciłem, wyszedłem z siłowni, ale wiadomo, były te wszystkie mrozy, nie grałem prawie w ogóle. Dzisiaj jest piątek, jak wiecie, jutro jest sobota, ten jest Catch Mastery i tak, wiecie, narzekałem na to wydarzenie, ale okazuje się, że widzimy się jutro z Marią, cały dzień akurat to wydarzenie jest cały dzień, więc troszeczkę pogramy. Słuchajcie, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, coś takiego. <laughs> I okej. Złapałem ostatnio 2 shiny, przeskrolujemy sobie tak powoli. Lotad. Dzisiaj z rana w ogóle chyba wstałem jeden z pierwszych poksów. Bardzo ładny Pokémon, bardzo mi się podoba, cieszę się, że go złapałem. Jestem ciekawy, jak wyglądają ewolucje, ale dopóki nie złapię więcej sztuk, no to zostawiam po prostu tego. I z wczoraj na dobranoc w ogóle, co ciekawe, złapałem spinarkę, nie? Spinarka, więc fajnie, cieszę się. A, i w ogóle patrzcie, jakiego Chespina złapałem. Super, bardzo się cieszę. Brakuje tej w ogóle jednej statystyki, żeby to była seta do Purify'a, ale i tak raczej nie chciałbym go Purifyować, zostawię sobie go jako Shadowa, dam mu w ogóle tak nie transfer, frustracja i będziemy czekać, aż będziemy, można tą frustrację zdjąć i zrobimy z niego coś dobrego prawdopodobnie. Ogólnie został tam zapowiedziany jakiś event.
Tam, gdzie będzie zwiększona szansa na lucky trade'y. Pamiętacie, jak było Trade Days w tamtym roku, to teraz będzie taki event, że przez kilka dni będą po prostu, wiecie co, będzie zwiększona szansa na lucky trade'y i to jest chyba event będzie trwał 5 dni, więc ja już tutaj zbieram Pokemony na trade'a, mam ich 137, no to jest cały czas mało, ale ten event jest jakoś w połowie lutego, więc jeszcze mam nadzieję, że zdążymy nazbierać ja i Maria i będziemy się tradować. Regigigasy, Palkie, Dialgi wbiły na rajdy, nic jeszcze ciekawego nie mam, ale wam pokażę zaraz jeszcze jedno nowe shiny. Nie jestem też do końca przekonany, czy wam pokazywałem shiny Magikarpia, ale wydaje mi się, że nie. Powiem wam tak, no mam szczęście do tych Shadowów, bo jak tutaj widzicie, jest ta Shadow Dratini, ale to nie jest ta, którą widzieliście w ostatnim odcinku, ponieważ tamta jest tutaj, a ta to jest kolejna, rozumiecie to, że zapowiem kolejna? W ogóle patrzcie, jaka ta ma IV. No wiadomo, to jest totalna troszeczkę taka kupa, ale biorąc pod uwagę, że to jest tak rzadki shiny Pokémon, no to możliwe, że sobie go troszeczkę podmaksujemy i zrobimy ewolucję, ale nie mam na razie cukierków. Chciałbym mieć już zielonego Dragonite'a u siebie na koncie. A co do Shadow Pokémonów, to widzę, że mam kamienne Team R. Zobaczmy, co tam mogę dostać. Tam dosyć fajny Pokémon może siąść. O, Cranidos. Cranidos jest chyba bardzo fajny. To robię i zaraz sobie swojego sprawdzamy. Coraz bliżej już w ogóle Go Toura i tego tygodnia finałowego. My sobie jeszcze chyba w ogóle nie rozmawialiśmy. W ogóle ja też muszę nagrać materiał na temat tego Go Toura. A to się zbliża naprawdę już tam jakimiś większymi krokami. I powiem wam szczerze, że mam coś takiego, że kurde, no nie chce mi się teraz grać, myśląc, że potem będzie taki, wiecie co, taka petarda, jak ten cały ten tydzień Go Tour, już nie możemy się doczekać. Chodzi o to, że ta ekscytacja cała jest już magazynowana po prostu na koniec miesiąca i wiadomo, takie mniejsze wydarzenia już nie cieszą. Człowiek po prostu po prostu nabyłem bardzo duże oczekiwania. Ale wiadomo, taki spacerek jeszcze, jak jest taka fajna pogoda, to naprawdę jest dosyć przyjemnie. Zrobiliśmy sobie tego Cranidosa, zobaczmy. Chciałbym mieć... A, jeszcze pasowałoby go złapać, Daniel. <laughs> Pasowałoby mi też mieć samochód, jest tak brudny. No, złapałeś się, złapałeś się. Stańmy sobie na ten moment, słuchajcie, żebym się nie przewrócił. Uff, no nic, od razu transfer niestety, szkoda, ale to nic, one te poksy jeszcze będą jakiś czas na wiecie co, na Team R. Za 11 minut sobie tutaj zrobiłem RSVP, ale widzę, że na razie jedna osoba się zapisała. Zobaczymy, co z tego będzie. Pokręcę się dookoła tego rajda tutaj, zrobię sobie kółeczko, jestem w takim parku i jakiemuś może jeszcze Daily Incense sobie odpalę i dam wam znać, co z tego wyszło. Stało się coś dziwnego i cieszę się, że to nagrywałem. Wiecie co, zrobiłem RSVP, widziałem, że tylko jedna osoba się zapisała, ale mówię, dobra, spróbujemy i będziemy zapraszać ludzi. Wbijam do lobby, ktoś wbija, nawet nie widzę, kto to jest. Po czym stwierdzam, okej, no zostało 15 sekund, wychodzę z tego rajda, no bo nie zrobimy we dwójkę i trzeba wcześniej wyjść. A potem wychodzę i patrzę nagle, że ej, podświetla mi się, że w lobby są 4 osoby. I już odszedłem dosłownie, kurde, 5, 5, 10, 20, 30 metrów i mi remote'a wciągnęło, ale mówię, dobra, jak już ci ludzie tam są, no to przecież nie zostawię ich, a poza tym też chcę zrobić tego rajda, a nie zdążyłbym szybko nawrócić i wejść na zielonym. No nie wiem, pobugowana gra, nie podoba mi się to. Prawdopodobnie ci ludzie byli ze mną w lobby wtedy wcześniej, tylko że mi się to nie zaktualizowało. Ale shit. Dobra, robię, no nie wiem, hit to jest po prostu, że remotuję na Na Dialgę, a stałem od niej dosłownie 82 metry, nie? Bo zasięg, z którego mogę dołączyć, to jest 80, a ja chyba stałem jakieś tak na oko 82, tak się śmieję, ale no nie mogłem. Zrobimy sobie zaraz shiny checka, w sumie to już sobie zrobimy shiny checka i pokażę wam, co odwalam z przepustką bojową na luty. Tam są teraz te pokecoiny, ale to dobra, skupmy się na razie na tym rajdzie. Szkoda mi remote'a. W ogóle powiem, wydałem mnóstwo coinów. Załadowaliśmy z Marią na początku lutego po dwa te największe pakiety, no bo wiadomo, liczyliśmy na dużo remote'ów, czy tam nawet na dużo rajdów lokalnych, rozszerzenie plecaka i tam z 29 tysięcy pokecoinów zostało 10, 11 tysięcy, ale mam za to bardzo duży zapas zielonych, bo 300 sztuk i rozszerzyłem plecak do 4000 i Pokemony do 1750. Okej, shiny check, lecimy, zobaczmy, co mamy. Zwykła i 2247, no to ja już wiem, że to jest jakaś masakra. Dobra, złapię sobie ją i pokażę wam jeszcze, jak fajnie gromadzę wszystko w przepustce bojowej. Dialga, którą złapałem, jest tragiczna. Musicie mi uwierzyć na słowo. I tak, jeśli chodzi o tą przepustkę, nie wiem, ubzdurałem sobie po prostu, że zbieram wszystkie nagrody i odbiorę je, jak, wiecie, zrobię już wszystkie. I tak patrzę sobie, nie mam żadnej mega ewolucji. I stwierdziłem, że zrobię sobie Amphorosa, bo on już się skończył na mega rajdach, więc nic już pewnie lepszego nie znajdę. Ale coś mi się kojarzyło, że mam jakiegoś Lucky. No i mam takiego Lucky, wiadomo, on ma jeden punkt ataku mniej, ale za to ma więcej defensywy, plus jest Lucky, będzie tańszy w utrzymaniu, w sensie w power-upowaniu, więc zrobimy sobie mega ewolucję i tyle. Ja wracam do domu i jutro mam nadzieję, że będzie fajny dzień, bo jutro jest ten Shiny Boost na... Oga, na pewno na Oricorio, na tego ptaszka, Staryu, tego ptaszka i na kogoś tam jeszcze. Więc, a, na Hututa chyba. To ten, co był z czapeczką ostatnio na Sylwestra. Okej, my robimy teraz podróż w czasie i jutro widzimy się z Marią. No hejka.
No hejka.
Zaczynamy dzień od Shadow Regigigasa, czyli mojego ulubionego Shadowa, odkąd mam to konto. Ja lubię Shadow Regigigasa, jakby poleciał jakiś taki fajny shiny, to bym był bardzo zadowolony. Dzisiaj mamy sobotę, czyli jest ten Oricorio Catch Mastery Day. Nie wiem, czy słyszeliście, ale podobno jest jakiś błąd, że jak się wyłącza GPS-a i odbiera się tę misję bez GPS-a, to można zdobyć Oricorio z całego świata. I wydaje mi się, że to może nie jest po prostu błąd, tylko po prostu oni tak wstawili dla każdego, a ludzie się po prostu jarają, że jest błąd. Wydaje mi się, że mogli nas po prostu zaskoczyć i puścili w misjach dla każdego. No ja otrzymałem żółtego. Dajcie znać, jakie wy dostaliście. Czy wy dostaliście same czerwone, czy też mieliście kolorowe. Fajnie byłoby zebrać kolekcję ze wszystkich regionów, szczególnie jakby siadły jakieś shiny. Robimy zaraz shiny checka Regigasa i idziemy spacerować. Dzisiaj jest dosyć fajna pogoda, bo jest 3 stopnie i nie ma wiatru, więc idealnie tak naprawdę. Marzę, żeby taka pogoda była na Go Tour, nie? A właśnie, dostaliśmy przepustki od Bizona na ten event, więc bardzo Ci, Bizon, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Tam jest chyba do odebrania 40 Orikory, więc naprawdę dużo poksów nam dałeś. Thank you. No i shiny check. Dawno nie shiny checkowaliśmy razem.
Dziękujemy ekipie za dołączenie oczywiście.
Tak jest. W ogóle nie ma już tych nagród większych. Dobra. Klikamy?
Mhm.
No to dawaj. 2429. Ty masz fajnego chyba. Ej, ty masz chyba fajnego, a ja mam troszeczkę gorszego. Trochę ludzi nam się udało tutaj uzbierać. Lucy, Ako 1973, Zajęczak, Lovable to my, Stawi, Kosior, Paserater, Ewelinka, Siluzone. Dzięki wam wszystkim za pomoc i życzę wam... O, jeszcze dwie osoby wbiły. Michaeluś i ktoś jeszcze wbił. Stawika czy ten? Dzięki wam wszystkim tak czy siak. A Maria chyba Pokemony się pomyliły.
Nie, Lopunka jest bardzo mocna.
Specjalnie, tak?
Tak.
<laughs> Dobra.
Bo Buddy to, no nie?
Jedziemy. A mamy mało czasu, bo czekamy na zielone światło. Czuję, że zaraz będzie gotowe, ale shiny jest ważniejszy. Dobra, gotowa?
No.
Dawaj, klikamy.
No.
2, 4, 2, 5. Znowu coś może być fajnego. A co my tu mamy? Ciekawe, z jakiego to jest regionu, ale ładny wygląda. Taki... No takie coś innego, nie? A, i w ogóle zapaliśmy zaraz setkę, zaraz wam pokażę. A jeśli chodzi o setkę, to taki skromny pajączek. Zawsze coś do kolekcji. Wiecie, co jest w ogóle dziwne? To, że jest tak mało Pokemonów. My normalnie idziemy i łapiemy jak tak sporadyczne liczbę Pokemonów, a jeśli coś zrespi, to ta... Jak się ten ptaszek nazywa?
Starli.
Starly? Jak Starlink? O, właśnie tam jest jeden catcher, przejmie, bo potrzebuję do misji, ale jest strasznie mało tych Pokemonów. Całego Daily Incense'a przechodziłem, to dosłownie zrespiło się tam kilka Pokemonów. No dobra, z Incense'a to normalnie się respiło, ale chodzi o to, że na dziko to zobaczcie, idziemy, po lewej jest Pokestop, tu jest jakiś gym, o sorki, kamerę krzywo trzymałem. No to naprawdę, głównie to Incense respi Pokemony, ale na dziko to nie wiem, coś jest skopane. My ogólnie, jeśli chodzi o misję, to jesteśmy na etapie już siódmym. Jeszcze muszę właśnie Starly złapać 3-4 sztuki i będziemy sobie odbierać dalsze poksy. O, teraz troszeczkę się tutaj poksów pojawiło, ale to nie jest to, co potrzebuję. Jeśli chodzi o złapane ostatnie poksy, no to co widzicie? Hututy, Oricorio, tylko żółte i czerwone. Ale dzisiaj jesteście crazy, dołączacie normalnie w liczbach masowych do nas. Mamy tutaj Dialgę, gotowa? Dawaj. 2, 2, 5, 2, 2, 3.
No.
Kurczę, no nie było dzisiaj fajnego shiny jeszcze, no. A taka Dialga ładnie by zaświeciła. Ale zaraz mamy chyba Regigigasa jeszcze, to tam kolejny shiniczek, dosłownie za 5 minut. Ja rozumiem, że ja nie mam shiny, ale że Maria nie ma shiny, przecież ta pieronica wszystkie zabiera. <laughs> Chyba że ktoś przejął pałeczkę po niej.
Zaraz wlecą 3 shiny pod rząd.
Dobra, to teraz lecimy z pierwszym shiny pod rząd. I zaraz Dialga jeszcze. 3, 4.
2, 3, 2, 3.
No.
Nie, no nie, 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 nie.
Totalna fleja.
Źle, źle, źle. Niby 5 osób, ale trochę im klepaliśmy, co? Dziękujemy wszystkim. Teter, pyk, super ludzie. Reszta też, Ewelinka też tam chyba była.
Bot metro.
Bot Metro. Dobra, gotowa? Dawaj, klikamy. Shiny, shiny, shiny. 2, 2, D. Drodzy, udało się złapać Oricorio z numerkiem 1000, co oznacza, że jest oczywiście setka. Bardzo fajnie, dwie setki dzisiaj, Oricorio i Spinarak. I też to nie wszystko, ponieważ przed chwilką złapałem naszego shiny, naszego Oricorio lokalnego i Maria tutaj chciała się też wam pochwalić. Też udało się z Taska złapać shiny amerykańskiego Oricorio.
Shiny.
Pięknie to wygląda, naprawdę.
Bardzo ładnie.
Czyli tak naprawdę mamy dwa Oricorio shiny, jeden nasz zwykły, a drugi tam gdzieś ten żółciutki. I cóż, chyba wracamy powoli do domu i na dzisiaj jeszcze mamy przyszykowane jakieś trade'y. Żeby nie tracić jakichś dobrych Pokemonów na trade'y, bo czekamy na ten event, gdzie będzie tam pod połowie miesiąca, potradujemy się jakimiś Oricorio, jakimiś basicowymi rzeczami. Cześć widzowie, jeszcze krótkie zakończenie następnego dnia. Znowu tradowaliśmy się wczoraj z Marią, ale stwierdziliśmy, że nie wydajemy jakichś fajnych poksów na trade'y. No, będzie to wydarzenie, gdzie będzie większa szansa na lucky trade'y, więc po prostu wydaliśmy sobie wszystkie Oricorio, jakie złapaliśmy wczoraj i tam siadło kilka lucky bez żadnej setki, więc totalnie fe. I teraz właśnie mamy zadanie, żeby dozbierać do chyba 400 czy 500 Pokémonów na trade'a, bo ten event będzie trwał 4-5 dni. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to chodzi o ten event, gdzie po prostu wiecie, jak trade, takie trade days trochę wraca, nie? Dziś jest w ogóle niedziela, trochę zaspałem, wstałem o 7, czuję się taki wyżmięty, nie wiem czemu, ale idę montować dla was odcinek. Dzisiaj, jak ja to nagrywam, ja to montuję, to wy też oglądacie Lovabliadę. Mam nadzieję, że wam się podobała. Dzięki za oglądanie tego materiału i słyszymy się w kolejnym. Na.